Dlaczego na Polskę spadły kosmiczne śmieci? Czy będzie tak częściej? Zaczęło się od tego, że w środę dziewiętnastego lutego około czwartej czterdzieści pięć nad Holandią, Niemcami i Polską można było zobaczyć spektakularny widok rozpadającego się drugiego stopnia rakiety Falcon dziewięć. Potem w ciągu dnia znaleziono cztery fragmenty rakiety, które spadły pod Poznaniem. Były to butle z helem używane do zapewnienia ciśnienia w zbiornikach paliwa drugiego stopnia Falcona dziewięć. Tym razem nikt nie zginął, nie wyrządziły one także poważnych szkód materialnych. Ale na przykład rok temu fragment zużytych baterii ze stacji kosmicznej spadł na dom na Florydzie. Czy zatem takie incydenty będą się nam przytrafiać częściej? Czy problem kosmicznych śmieci na orbicie jest na serio poważny? Czy agencje kosmiczne robią coś z tym problemem? Aby ustalić fakty, postanowiłem porozmawiać z ekspertem i zaprosiłem na rozmowę Mariusza Słoninę, który pracuje w polskiej firmie Sybilla Technologies zajmującej się śledzeniem kosmicznych śmieci i satelitów.